Witam na kanale Podróże te małe i te duże. Dzisiaj pospacerujemy po Foluszu, a dokładnie przejdziemy się szlakiem na Diabli Kamień. Podziwiać będziemy piękno otaczającej nas przyrody i poznamy legendę o wspomnianym kamieniu. Zapraszam na film. Folusz to niewielka miejscowość położona w województwie podkarpackim, w powiecie jasielskim. Położona wśród gór i lasów, nad potokiem Kłopotnica w gminie Dębowiec. Wieś ta leży na obrzeżach Magurskiego Parku Narodowego. Liczba mieszkańców wynosi poniżej 1000. Spacer rozpoczynamy od rozwidlenia przy sklepie na Foluszu, w pobliżu Domu Pomocy Społecznej. Będziemy kierować się na południowy zachód drogą asfaltową, aż do skrętu na ścieżkę prowadzącą na Diabli Kamień. To również przy tej drodze zlokalizowany jest Park Rekreacji i Edukacji Ekologicznej imienia Stanisława Zająca. Warto tutaj podjechać z dziećmi, ale zdecydowanie w lepszych warunkach pogodowych. Po prawej stronie mijamy kompleks Domu Pomocy Społecznej na Foluszu. My zaś idziemy dalej, mijając po drugiej stronie stawy, przy których można złowić i zjeść świeżo przyrządzoną rybę z frytkami. Takie polskie fish and chips. A na poważnie, faktycznie ten rejon słynie z hodowli ryb, głównie pstrągów, która to ryba, jak mówią sami wędkarze, jest bardzo czystą rybą, podobnie zresztą jak łosoś. Folusz został założony w XVI wieku przez mniszchów, później zaś należał do Stadnickich. Co ciekawe, nazwa miejscowości pochodzi od tego, że początkowo mieszkańcy zajmowali się folowaniem sukna, a więc wstępną obróbką tkanin. W związku z tym nad potokami powstawały liczne folusze, czyli maszyny używane przy wytwarzaniu sukna. To właśnie od tych foluszy pochodzi nazwa miejscowości. Mieszkańcy Folusza zajmowali się również rolnictwem oraz rzemiosłem chałupniczym. Szczególnie znanym wyrobem tutejszych mieszkańców były osełki do kos. W roku 1939 wieś składała się z ponad 100 gospodarstw, zamieszkałych w dużej mierze przez Łemków. Po zakończeniu zaś II wojny światowej, podczas akcji Wisła, cała ludność łemkowska została wysiedlona. W połowie XX wieku na terenie Folusza odkryto złoża ropy naftowej i co ciekawe do dnia dzisiejszego funkcjonuje tu kopalnia tego surowca, a na polach można zobaczyć stare urządzenia wydobywcze.
Przechodząc zaś do turystycznych walorów tej miejscowości, to właśnie Folusz stanowi bramę turystyczną Magurskiego Parku Narodowego. Ta malownicza miejscowość położona wśród lasów jest prawdziwą mekką dla turystów i osób ceniących ciszę i spokój. Zaraz za tą budką zejdziemy z drogi asfaltowej i udamy się szlakiem do celu naszej wycieczki, to jest na Diabli Kamień. Wędrówka z tego miejsca na szczyt zajmuje około 15 minut. Pomimo że szlak oznaczony jest jako czarny, nie jest bardzo wymagający, z tego powodu, że został wyremontowany i dostosowany nawet dla niewprawionych turystów. W dużej części został wyposażony w mostki i barierki, co znacznie podnosi poziom bezpieczeństwa na szlaku. Na szlaku widzieliśmy rodziców z dziećmi, które sobie świetnie z pokonaniem tej drogi radziły. Tym również szlakiem, dokładając dodatkowe 30 minut drogi, dojdziemy na wodospad Magurski, a więc największy wodospad w Beskidzie Niskim, liczący około 7 metrów wysokości. Podążając za oznaczeniami ścieżki, po zaledwie kilku krokach kryjemy się w gęstym lesie, pełnym mchu, ale i powalonych drzew. Szlakiem wędruje się niezwykle przyjemnie, tym bardziej, że łagodnie wznosi się on ku górze. Piękne, górzyste tereny, powiew świeżego powietrza i co najważniejsze cisza i spokój. To właśnie nas otacza. W końcu dotarliśmy na miejsce. Widzimy Diabli Kamień, to jest grupę skał z gruboziarnistego piaskowca i zlepieńców na zboczu góry Kosma. Wychodnie tworzy 6 bloków skalnych o wysokości do 15 metrów, oddzielonych od siebie szerokimi szczelinami. Te monumentalne głazy porośnięte są mchem, paprociami i porostami. Całość robi duże wrażenie, skorzystamy i przejdziemy się również wąską ścieżką prowadzącą wokół tych skał. Jeśli spodobał Ci się mój film i chcesz być powiadamiany o kolejnych filmach, kliknij przycisk subskrybuj pod tym filmem. Z Diablim Kamieniem związana jest ciekawa legenda. Otóż, według legendy, dawno, dawno temu, kiedy w rejonie Folusza nie było żadnej świątyni, w okolicy bardzo rozpanoszyły się diabły, ciągle kusiły ludzi do złego. Ci postanowili położyć kres ich władzy i zdecydowali o budowie kościoła w niedalekim Cieklinie. Rozpoczęto prace budowlane, zamówiono też dzwony wytopione z czystego srebra. Bardzo szybko wybudowano świątynię, osadzono też dzwony na wieży kościelnej i czekano na przyjazd biskupa, który miał wszystko poświęcić. Diabły, widząc co się dzieje, poszły po pomoc do najstarszego z nich, a ten im podpowiedział, jak zniszczyć dzieło ludzi.
Mianowicie, muszą znaleźć ogromny kamień i zrzucić go z góry na świątynię. Ale aby to się udało, muszą to zrobić przed wschodem słońca, zanim zapieją kury. Poleciały więc diabły na Magurę Wątkowską, gdzie znalazły potężny głaz, tak ciężki, że kilkunastu ich miało problemy z dźwignięciem go. Kiedy leciały z nim w kierunku kościoła nad Foluszem, usłyszały pianie koguta, wtedy to straciły swoje piekielne moce i upuściły głaz na ziemię, a ten spadł na zbocze góry i rozbił się na mniejsze skały. Kościół w Cieklinie został ocalony, a czarty musiały uciekać z okolicy. Pamiątką po tej przygodzie jest ogromny kamień w Foluszu, diabli kamień, na którym podobno można jeszcze odnaleźć ślady diablich pazurów. Kończąc ten film, warto dodać, że z Folusza prowadzi również ciekawy szlak turystyczny na szczyt Ferdel, gdzie znajduje się wieża widokowa. Być może kiedyś wybierzemy się tam z kamerą. Dziękuję za wspólny spacer i do następnego filmu.